Zasypiasz z telefonem w ręce? Twój mózg tego nie lubi. Niebieskie światło z ekranu blokuje melatoninę, hormon snu. Mózg zamiast się wyciszać, działa jak po kawie. I to podwójnej. Scrollując przed snem, aktywujesz oś stresu, kortyzol w górę. Zasypiasz później, śpisz płycej, a rano budzisz się zmęczony. Pamięć, koncentracja i nastrój? Wszystko na minusie. Z czasem mózg uczy się kojarzyć łóżko z aktywnością, nie odpoczynkiem. Zasada numer jeden. Minimum godzinę przed snem. Zero ekranu. Zamień telefon na książkę, oddech, ciszę. Twój mózg ci podziękuje. Wskazówka na koniec. Połącz zdrowy sen ze zbilansowaną dietą. Efekt? Poranek pełen energii zamiast zmęczenia. Zapisz się do naszego newslettera i odbierz dietę prozdrowotną na siedem dni za darmo. Link do zapisu znajdziesz na naszym profilu.